Spóźniłem się dzisiaj do tej szkoły. Pocieszałem ziomka, co myślał, że w ciąży ma dziewczynę. Wciąż szkoła uczy mnie o hemoglobinie, ale sam uczyłem się, jak kondoma założyć. A tym bardziej jak na doń zarobić. Na własną dłoń nauczony Mikael Jakimowicz.
A tym bardziej jak na doń zarobić. Na własną dłoń nauczony Mikael Jakimowicz.
Spóźniłem się dzisiaj do tej szkoły. Pocieszałem ziomka, co myślał, że w ciąży ma dziewczynę. Wciąż szkoła uczy mnie o hemoglobinie, ale sam uczyłem się, jak kondoma założyć. A tym bardziej jak na doń zarobić. Na własną dłoń nauczony Mikael Jakimowicz.
A tym bardziej jak na doń zarobić. Na własną dłoń nauczony Mikael Jakimowicz.
Nie ma mowy tutaj na temat żadnych podatków, ale wiem, co jeden książę dostał od drugiego w spadku. Albo w sumie nie pamiętam. Całą swoją wiedzę na ten temat biorę z neta. Prawie wszystkie lekcje przesiedziane z telefonem, albo licząc niebieskie migdały w głowie skaczące nad płotem. Kiedy po W F-ie o tej pierdolonej siódmej rano jestem cały oblany lepiącym potem. C K E odchudza programu o dwadzieścia procent, a czekają mnie jeszcze egzaminy zawodowe. Pewnie na praktykach będę myć szefa Korole. Nic nie znaczy twoja alfa i omega, kiedy trafiasz na tą jotę. Znaczy tę jotę. Zakrzywiamy język, kiedy jest nam wygodnie. Mijają nam tygodnie, tempo, w którym mija czas, jest karygodne. Kiedy skończy się trak, chciałbym, żebyś wciąż pamiętał o mnie. Niby pospolity, ale jednak człowiek. Wiek jest bardzo młody, tyle spraw na głowie. Napisz do mnie, ja chętnie odzwonię, ale teraz gonię, żeby materiał nadrobić. No bo, no bo spóźniłem się dzisiaj do tej szkoły. Pocieszałem ziomka, co myślał, że w ciąży ma dziewczynę. Wciąż szkoła uczy mnie o hemoglobinie, ale sam uczyłem się, jak kondoma założyć. A tym bardziej jak na doń zarobić. Na własną dłoń nauczony Mikael Jakimowicz.
Oh, yeah, oh, yeah. Na własną dłoń nauczony Mikael Jakimowicz.